Dzień dobry, Monika Laskowska, TVreklama. Jesteśmy na przedpremierowym pokazie filmu Janusza Majewskiego. Jest ze mną Marysia Dębska. Cześć Marysiu, powiedz mi o swojej postaci. Kim tam jesteś? Co robisz? Coś dobrego, coś złego? Czy...
Oj, ja wiem, czy dobrego, raczej dobrego niż złego.
Ale dużo mieszasz?
No moja bohaterka, nie mogę o niej za dużo powiedzieć, bo jest tak naprawdę osią tego kryminału. Jest bardzo bogatą Żydówką, szczęśliwą, zakochaną, której wojna zabiera wszystko i kiedy ta wojna przychodzi, no ona musi walczyć o życie i prosi o pomoc swojego byłego profesora, którego gra Artur Żmijewski. I rozpoczyna niebezpieczną grę, która kończy się dla niej tragicznie i tak naprawdę cały film jest retrospekcją i się dowiadujemy, co się stało.
A co to jest za gra? Czy to są gra pomiędzy osobami?
Zaczyna podszywać się pod bogatą Polkę i udawać żonę bardzo bogatego mecenasa.
A że dzieje się to w czasach wojny, to jest bardzo niebezpiecznie?
No jest niebezpiecznie, bo Żydówka podająca się za Polkę na fałszywych papierach to jest sytuacja dramatycznie niebezpieczna dla niej i dla ludzi, którzy jej pomagają.
Twoja ulubiona scena, którą wykonałaś?
Moja ulubiona scena to nie jest łatwe.
Dużo było pewnie takich.
Dużo było takich. Uwielbiałam grać sceny z Arturem Żmijewskim. <laughs>
Fantastyczna obsada, zapewne wszystkie sceny były bardzo dobre. A która w takim razie może zostanie w pamięci u naszych widzów, twoim zdaniem?
No nie zdradzę zbyt wiele, bo jest ta scena w trailerze, jest taka scena, kiedy leżę z nożem w plecach. Nie jedna zresztą, ale nie jest to spoiler, od razu mówię. Wydawało mi się, że kręcenie tej sceny będzie łatwym i przyjemnym zadaniem. Leżałam na ziemi z nożem w plecach przez około 12 godzin, więc zapamiętam ją na długo. Odgniotły mi się wszystkie kości.
<laughs> Powiedz mi, jak zachęciłabyś widzów, żeby obejrzeli film, bo wiem, że już na pewno film jest fantastyczny, piękny, dużo pięknych scen, tajemniczy, kryminał, psychologia. Może coś jeszcze masz do przekazania?
No mówimy o kryminale, ale jak zobaczyłam ten film na festiwalu w Gdyni, to byłam w szoku, ile tam jest komediowych scen. Więc myślę, że to też jest ogromny atut tego filmu. Może nie w moim wykonaniu, gdyż ja mam wątek dramatyczny, ale kilka takich scen faktycznie jest i uważam, że są to perełki.
Czyli kryminał na wesoło, z wątkiem miłosnym. Musimy to koniecznie zobaczyć. Już 4 października zapraszam do kin. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.